Jestem mamą trójki dorosłych dzieci. O metamorfozach dowiedziałam się z lokalnych wiadomości. Postanowiłam zgłosić się do tego programu. Lubię swoją osobowość, uważam się za osobę pogodną i wesołą. Nie boję się zmian i może coś jednak jeszcze udałoby się poprawić. Chyba najsłabszym moim punktem są włosy, bo mam ich mało. Na co dzień ubieram się raczej może nie sportowo, ale tak wygodnie i spokojnie. Chciałabym zmienić sposób ubierania, może fryzurę. Chciałabym, żeby mi doradzono w sprawie makijażu i nie ukrywam, że chciałabym przy okazji zgubić parę kilogramów.
Marzena chciała zacząć ubierać się bardziej elegancko, dlatego przygotowaliśmy dla niej stylizację elegancką, a zarazem młodzieżową. Do tego dodaliśmy buty na wysokim obcasie, to dodaje nam elegancji. Jest to tunika, która jest bardzo standardowa.
Pani Marzenie wykonałam manikir hybrydowy na jej naturalnej płytce paznokcia. Zaokrąglony kształt doskonale sprawdzi jej się w codziennych obowiązkach domowych.
U Marzenki w makijażu postawiłyśmy na mocne rozświetlenie. Do tego celu użyłyśmy rozświetlacza jako cienia do powiek i rozświetlenia kości policzkowych. Zewnętrzny kącik oka delikatnie podniosłyśmy, ponieważ ma głęboko osadzone oczy. No i postawiłyśmy na mocne usta w kolorze malinowym i brwi podkreśliłyśmy jasnym cieniem brązowym.
U Marzeny postawiłyśmy na asymetryczne cięcie w formie boba. Zrobiłam pazurki na lewą stronę, żeby zaostrzyć linię jej fryzury i dodać jej troszkę ekstrawagancji. Włosy muszą być podniesione na czubku od nasady, żeby zwiększyć objętość jej włosów.
Czuję się nieco młodziej, odważniej. Ogólnie podoba mi się ta stylizacja, makijaż, fryzura. W programie najbardziej podobały mi się zajęcia z coachem, podobały mi się zajęcia na siłowni. Myślę, że ta przygoda pomoże mi w dalszym samorozwoju, pracy nad sobą. Myślę, że te spotkania są na pewno motywacją do tego, żebym dbała o siebie. Bardzo wszystkim dziękuję <laughs> za wspólną zabawę.